Kochani, Agnieszka Wyrgiel ponownie podczas pierwszego dnia konferencji Rozwojowy Eden jest ze mną kolejna prelegentka po kolejnym świetnym wykładzie, dzięki któremu wykonując bardzo proste ruchy możemy pozbyć się niechcianych czy też takich emocji, które nam w życiu nie służą. Ania Lewit, terapeutka Mai, kod emocji i kod ciała. Jak widzicie, Aniu, ty korzystasz z tej metody na co dzień. Znowu nie będziemy mówić o tym, co było na wykładzie, bo zapraszamy do obejrzenia ten wykład, kiedy będzie dostępny na profilach Rozwojowy Eden i na stronie. Natomiast ty korzystasz z tego na co dzień. Kto przychodzi do ciebie?
Mhm.
I z czym tak naprawdę przychodzi? Czy ludzie przychodzą do ciebie, bo mają świadomość tego, że jakieś emocje są i potra- potrzebują je uwolnić? Kto to jest?
No, różne osoby. My jako terapeuci wyobrażamy sobie takiego naszego idealnego klienta i powiem Wam szczerze, że ci klienci właśnie się pojawiają. Wiemy, z kim lubimy najbardziej pracować. Ja bardzo lubię pracować z osobami świadomymi, które już są w drodze, już odkryły pewne um, prawdy o swoim życiu, ale niektóre rzeczy po prostu okryte są jeszcze takim, y, taką kołderką tajemnicy i my szukamy, y, co jeszcze możemy zrobić, żeby ten rozwój był bardziej radosny, pełny miłości, żeby życie było po prostu relaksem, żeby to było miłe doświadczenie, bo życie jest dobre.
No właśnie chciałam zapytać, czy życie może być relaksem? Czy może być miłym doświadczeniem? No, my akurat tutaj mamy, słuchajcie, przepiękny widok, bo na wyciągnięcie wręcz ręki mamy morze, mamy przed sobą plażę i morze, więc faktycznie można się zrelaksować, ale czy można faktycznie powiedzieć, że to życie nasze może być inne, może być lżejsze, może być właśnie takie zrelaksowane bardziej?
Tak, i ja jestem tego dowodem, bo ja jestem takim produktem kodu emocji. Ja trochę zmieniłam w swoim życiu i to nie jest tak, że teraz złe rzeczy mi się nie przytrafiają. Jak najbardziej. Różne sytuacje mają miejsce, ale ja już podchodzę do tego z większym dystansem. Jednocześnie nie uruchamiają we mnie te sytuacje żadnych złych emocji. A jeżeli trzeba coś jeszcze dokręcić, jak to tak nazywamy, czy uwolnić, to po prostu to robię, bo to jest bardzo prosta czynność, która robi mi dobrze.
No właśnie, ale jeszcze mam jedno pytanie, bo na twoim bluzie widnieje kod emocji i kod ciała.
Czym jest kod ciała? On się pojawił nie tak dawno.
Tak. Kod ciała to jest cały system zbudowany, żeby pokazać nam, w jaki sposób możemy uwalniać nierównowagi w ciele. Bo okazuje się, że z różnymi emocjami powiązane są różne układy, systemy, organy. No, ten system jest tak bogaty, że czasami nas po prostu zaskakuje. Możemy z ciała uwalniać toksyny, możemy z ciała uwalniać no, wszelkie nieprawidłowości. To jest przeciekawa nauka.
To może zaprośmy też, tak mi przyszło, nie było to w planie, ale Ania, ty jesteś tutaj, blisko nas, osób, które w Trójmieście mieszkają, jesteś w Gdyni.
Tak.
Gdzie można cię znaleźć, gdzie można cię spotkać, gdzie można zapukać do ciebie?
W gabineciku zdrowia przy ulicy Bytomskiej czterdzieści w Gdyni przyjmuję lokalnie, ponieważ w kodzie mamy taką możliwość, że pracujemy z ludźmi z całego kraju, ponieważ pracujemy też online, ale wszystkie osoby, które potrzebują takiego bliskiego kontaktu, spotkania, czasami po prostu pobycia z drugim człowiekiem, tej energii, która jest no, do uwolnienia czasami potrzebna. Zapraszam serdecznie, będzie mi bardzo miło Państwa gościć.
To jeżeli chcecie uwolnić jakieś emocje, to zdecydowanie do Ani, do Gdyni lub online, tak?
Tak.
I na kolejne rozmowy Rozwojowy Eden również online i na, jeśli jeszcze ktoś zdąży, na drugi dzień warsztatowy jutro serdecznie zapraszamy. Dziękujemy bardzo. <laughs> Dziękuję Ci, Aniu. Do zobaczenia.